Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Poniedziałek pierwszego tygodnia Adwentu. Światłość w ciemności świeci, a ciemność jej nie ogarnęła. Zapraszam na spotkanie ze Słowem i pozwól, by to Słowo wyprowadzało cię z twoich ciemności. Dzisiaj odcinek pod tytułem Gniew. Dlaczego dzisiaj o gniewie? I czy uda się w ogóle w krótkim odcinku o tym e, powiedzieć? Wiecie, dzisiaj Kościół czyta Ewangelię o setniku z Kafarnaum. I kiedy słyszymy tę Ewangelię, ja tak przynajmniej mam, zauważyłem, że kiedy zerknąłem do lekcjonarza, patrzę, o, setnik z Kafarnaum, a czyli Ewangelia będzie o uzdrowieniu. Ale, co ciekawe, przyjrzyjcie się, czy jeżeli będziecie dzisiaj na mszy świętej, zwróćcie uwagę, że w lekcjonarzu mamy wersety do, od piątego do jedenastego z ósmego rozdziału Mateusza. Kończy się ta Ewangelia tylko na wyznaniu Jezusa, że u nikogo w Izraelu nie znalazł tak wielkiej wiary i że wielu przyjdzie ze wschodu i zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim. I lekcjonarz wycina dwa kolejne wersety, dwunasty i trzynasty, czyli tam, gdzie Jezus mówi do setnika: idź, niech ci się stanie, jak uwierzyłeś, i od tej godzinie jego sługa odzyskał zdrowie. Lekcjonarz to wycina, czyli podpowiada nam, że nie to jest istotne w tej dzisiejszej liturgii słowa, w tym słowie na pierwszy poniedziałek, czy poniedziałek pierwszego tygodnia Adwentu. I tutaj światło rzuca nam na tę Ewangelię pierwsze czytanie. Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza, rozdział drugi, wersety od jednego do pięciu, gdzie czytamy między innymi: Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni pańskiej stanie mocno na wierzchu gór i wystrzeli ponad pagórki. Wszystkie narody do niej popłyną. Tu jest klucz. Tu jest klucz. To słowo nam zapowiada, że ze wszystkich narodów przyjdą ci, którzy w Jezusie rozpoznają obiecanego Mesjasza, bo Jezus jest tą nową świątynią, do której popłyną właśnie wszystkie, wszystkie narody. I dalej w tym proroctwie Izajasza czytamy taką przepiękną obietnicę. Werset czwarty.
On będzie rozjemcą pomiędzy ludami i wyda wyroki dla licznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. W Biblii Jerozolimskiej jest taki piękny zwrot, pięknie jest to przetłumaczone. Nie będą już więcej uczyć się, jak, jak wojować. Nawet się nie będą uczyć, jak prowadzić wojny, jak wojować. I właśnie te słowa wypełniają się między innymi w tym setniku. W tym setniku, który nie jest z narodu wybranego, bo jest Rzymianinem. I w tym setniku, który mógł mieć wrogość wobec Jezusa. Rzymianie wobec kraju, który okupowali. Pewnie wielu z nich było wrogo nastawionych. Traktowali Żydów jako ludzi gorszej kategorii. I nagle ten setnik przychodzi, wyznaje w Jezusie Mesjasza, zostawia na boku wrogość, zostawia na boku gniew. Wypełnia się w tym setniku właśnie to, to słowo, że miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. I stąd chciałbym Cię zaprosić, żebyś popatrzył dzisiaj w swoje serce na te miecze, które trzymasz w zanadrzu, a może nawet w dłoni, na te włócznie, które trzymasz w zanadrzu, a może w dłoni, żeby atakować albo żeby się bronić. Te słowa o włóczniach, o mieczach, o tej gotowości do wojny, to są synonimy gniewu. Siostry i bracie, gniew to jest ciemność. Gniew to jest ciemność. I chciałbym tu zacytować słowa z hymnu Jutrzni Adwentowej. Pięknie się modli Kościół w brewiarzu, w Adwencie. W hymni, w hymnie Jutrzni Adwentowej są takie słowa. Niech się przebudzą umysły przez grzech dotkliwie zranione. Umysł zraniony przez grzech yy, ma się przebudzić. Umysł zraniony. Bo właśnie, gdzie jest gniew? My tak często mówimy w sercu, w emocjach, ale to jest w naszym umyśle. Yy, króciutko, pewnie nie wyczerpię całego tematu, no bo yy, temat pewnie na długą konferencję o emocjach. Skąd się bierze gniew? Gniew się może brać yy, z powodu wyrządzonej krzywdy. Ktoś mnie skrzywdził i yy, mam w sercu ból i rodzi się gniew, chęć odwetu, chęć naprawienia krzywdy, chęć zemsty. I tutaj drogą do uzdrowienia jest przebaczenie. Oddzielny, też bardzo głęboki temat przebaczenia, co to znaczy, jak, jak przebaczenie wprowadzić w życie. Ale to jest jedna z przyczyn gniewu, wyrządzona krzywda. Ale również przyczyną gniewu jest lęk, że ktoś wyrządza mi krzywdę. Lęk, że ktoś może mi wyrządzić krzywdę, lęk, że ktoś burzy mój świat. Świat moich poglądów, świat mojej pobożności, mojej religijności, świat moich wierzeń.
I tutaj takim pięknym przykładem jest gniew, który był w uczonych w piśmie, w faryzeuszach, najpierw wobec Jezusa, a potem on się już przerzucił, ten gniew. Oni go ukierunkowali na apostołów i na, na uczniów Jezusa. Wiecie, dwa takie fragmenty znalazłem w Nowym Testamencie, gdzie właśnie po polsku jest zwrot, że wpadli w gniew albo że zawrzały gniewem ich serca. Te dwa cytaty, tam jest wspólne słowo. Popatrzmy na ten cytat, posłuchajmy go. Dzieje pięć trzydzieści trzy. Gdy to usłyszeli, wpadli w gniew i chcieli ich zabić. To Piotr i Jan stoją przed Sanhedrynem, przed uczonymi w piśmie, przed faryzeuszami i mówią odważnie o Jezusie. Kiedy mówią odważnie o Jezusie, ci, którzy usłyszeli, wpadli w gniew i chcieli ich zabić. A potem święty Szczepan, kiedy też atakujących go mówi im o Jezusie, że Jezus jest Mesjaszem, mówi o uporze ich serca, o tym, że są właśnie tacy zatwardziali. I Dzieje Apostolskie, rozdział siódmy, werset pięćdziesiąty czwarty. Gdy to usłyszeli, zawrzały gniewem ich serca i zgrzytali zębami na niego. Ta scena kończy się męczeńską śmiercią świętego Szczepana. Wiecie, w tych dwóch zdaniach, wpadli, to co mamy po polsku, wpadli w gniew i zawrzały gniewem ich serca, mamy greckie słowo użyte tylko dwa razy w Nowym Testamencie, właśnie w tych dwóch zdaniach. To słowo dosłownie oznacza być przepiłowanym. Być przepiłowanym, być przerzynanym piłą. Czyli to jest ono, oczywiście to słowo jest użyte w sensie metaforycznym. Można powiedzieć, że krajały się im serca ze złości. To jest metafora tego, że wpadali w gniew, że się rozjuszyli. Zobacz, jaka tu jest skala tych emocji, że serce czuje się, jakby ktoś się przerzynał. To tak dla zobrazowania, że w Biblii mamy takie obrazy ludzi, którzy aż tak wpadali w gniew, że byli jak roz, rozkrajani, roz, rozpiłowy, przypił, przypiłowywani piłą. Ktoś burzy mój świat, a mi jest wygodnie w nim trwać i nie chcę tego świata porzucić. Bardzo trudna sytuacja. Bardzo trudna sytuacja. Tutaj mieliśmy w Dziejach Apostolskich widzimy, jak świat religii judaistycznej nagle chwieje się w posadach i oni za cenę wszelką, oni chcą bronić swojej religii i odrzucają Jezusa jako Mesjasza, odrzucają apostołów, odrzucają Ewangelię. Podobnie dzieje się wtedy, kiedy ktoś burzy świat, a wygodnie z nim trwać, świat grzechu. Takim przykładem współczesnym mamy sytuację, kiedy mówimy o aborcji. Zobaczcie, co się dzieje, nie? Kiedy, kiedy my, chrześcijanie, mówimy odważnie, zgodnie ze Słowem Bożym, tak wierzymy, Bóg dał życie i tylko Bóg może to życie odebrać. Że życie jest święte od początku, od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Ale kiedy, mówi, kiedy mówimy tę prawdę, my, chrześcijanie, co się dzieje?
Mieliśmy tego przykład na, na ulicach. Krzyk, gniew, agresja, miecze w dłoni, włócznie, kamienie, a nawet już i to nie tylko w przenośni, niszczone budynki kościołów. Dlaczego tak się dzieje? Nie? Bo komuś jest wygodnie trwać w prawdzie o grzechu. Ktoś woli obrzucać kamieniami obrońców życia, niż uznać, że życie jest życiem, a ja popełniłam zabójstwo, dokonując aborcji. Zobaczcie, jak, jaka moc, jakie mocne może być zacietrzewienie, kiedy ktoś nie chce się przyznać do grzechu. Nie chce się przyznać, że, że tkwi w błędzie. Ktoś burzy mój świat, a mi jest wygodnie w nim trwać i będę bronił tej swojej wygody, będę bronił tej swojej strefy komfortu. I podobnie dzieje się wtedy, kiedy ktoś pokazuje prawdę o jakimkolwiek moim trwaniu w błędzie. Zawsze to się dzieje. Tacy jesteśmy, tak jesteśmy skonstruowani, że kiedy ktoś burzy moją strefę komfortu, ja czuję dyskomfort i wobec tego dyskomfortu pojawia się we mnie gniew na to, kto w ogóle mi tu zadaje ból, kto mi zadaje ten dyskomfort. I im bardziej czuję się zagrożony, tym większy w moim sercu rodzi się gniew. Przecież ja mam rację, nie? Tutaj ta, ta wojna o, o swoją rację. Krzyk i agresja, aby bronić swojej racji. Yy, tak naprawdę bronić swojej strefy komfortu. Yy, I tutaj, siostry, bracia, drodzy, drodzy yy, wierzący, yy, dzisiaj yy, jest kilka sytuacji, ja zostawię niedomówienie, nie będę tego, tego jakby w tym się rozwodził, ale dla mnie to jest taki przykład, jak właśnie ktoś ma swoją rację i kiedy pokazuje się mu, że nauczanie Kościoła jest inne, że chrześcijanin inaczej postępuje. Dobrze, no jeden przykład podam. Kościół naucza o dwóch sposobach przyjmowania Komunii Świętej. Do ust albo na rękę. W ilu osobach rodzi to gniew. Krzyczą, tupią nogami, że tylko, tylko na klęcząco i tylko do ust. Takim obrazem gniewu jest to, kiedy, i to nawet kapłani, bo słyszałem, jak kapłani nawet tak mówią, że, że niegodnym jest przyjmowanie na łapę. To pokazuje poziom agresji. Kiedy mam okazję z kimś rozmawiać, mówię, łapę ma pies. Dlaczego mnie nazywasz psem? Dlaczego tych, którzy przyjmą na rękę, uwłaczasz im, wyzywając ich od zwierząt? To już jest ukryta agresja. To jest ukryta agresja. Nauczanie Kościoła jest takie. Są dwa sposoby przyjmowania Komunii Świętej. I nagle ci, którzy czują, że burzy się ich świat, tupią nogami, krzyczą, rzucają obelgami niegodnymi chrześcijan. Budzi się gniew. Budzi się gniew. Kiedy pokazujesz takiej osobie, że nauczanie Kościoła jest inne, wiecie, nieraz zaciekłość jest taka, że odrzucają nauczanie Kościoła nawet za cenę nazywania papieża Franciszka antychrystem. Dramat. Odrzucanie następcy świętego Piotra, ponieważ on naucza inaczej niż ja chcę.
Dramat. I podobnie również z innymi aspektami. I chciałbym Cię zaprosić do takiego rozważania dzisiaj wobec tego słowa o tym, że kiedy przyjdzie Mesjasz, zaprosić do tego, żebyś miecze przekuł na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Spojrzyj dzisiaj w swoje serce i zadaj sobie pytanie, czy jest w Tobie gniew? W tych wszystkich jakby płaszczyznach, czy jest w Tobie gniew do kogoś, bo Ci wyrządził krzywdę? Czy jest w Tobie gniew do kogoś, bo ktoś burzy Twój świat, bo czujesz, że zabiera Ci Twoją wolność? Czy jest w Tobie gniew wtedy, kiedy ktoś pokazuje Ci Twoje błędy? Czy jest w Tobie gniew na księdza, może nawet na mnie, kiedy mówię takie rzeczy? Czy budzi się w Tobie gniew? Czy budzi się w Tobie gniew na biskupa, na papieża Franciszka, bo nagle słyszysz, że on naucza inaczej, niż Ty byś chciał? Różne poziomy gniewu. Czy jest w Tobie gniew? Jeżeli jest w Tobie gniew, to znaczy, że jest w Tobie ciemność. Ale jest dobra nowina. Światłość w ciemności świeci. Światłość w ciemności świeci. I chcę Ci zostawić słowo do tego, do tych mieczy i do tych włóczni, które trzeba przekuć na narzędzia pokoju. Słowo nam pokazuje wyraźnie list świętego Pawła do Efezjan, rozdział czwarty. Najpierw wersety dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem, dla wielu z Was znane. Gniewajcie się, a nie grzeszcie. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce, ani nie dawajcie miejsca diabłu. To zdanie świętego Pawła bardzo mądre, bo pokazuje, że gniew jest emocją, nad którą nie panujemy. Ale kiedy pod wpływem tej emocji zaczynam trwać w pewnej postawie, a, na, a także podejmować pewne decyzje, to już jest grzech. Jeden z siedmiu grzechów głównych, gniew. Nie dawaj miejsca diabłu. A potem już święty Paweł i podobnie święty Jakub bardzo mocno w Duchu Świętym wzywają, że trzeba to zostawić. Werset trzydziesty pierwszy, Efezjan cztery, trzydzieści jeden. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie wraz z wszelką złością. Niech zniknie gniew, mówi Słowo Boże. Niech zniknie gniew. Dalej święty Paweł, Kolosan trzy osiem. A teraz i wy odrzućcie to wszystko. Gniew, zapalczywość, złość, znieważanie, haniebną mowę od ust waszych. Odrzućcie to wszystko jako pierwszy gniew. Do świętego Tymoteusza święty Paweł napisze w rozdziale drugim, pierwszy Tymoteusza dwa osiem. Chcę więc, by mężczyźni modlili się na każdym miejscu, podnosząc ręce czyste, bez gniewu i sporu.
Jeżeli w gniewie oburzony piszesz na Facebooku, yy, pomodlę się za ciebie, a tak naprawdę nosisz w sercu gniew. Słowo Boże mówi nie, nie. Masz się modlić, podnosząc ręce czyste, bez gniewu i sporu. Więc jeżeli będziecie wpisywali komentarze yy, źli na mnie za ten odcinek, pomodlę się za księdza. Nie módl się. Naprawdę proszę, nie módl się. Najpierw pozbądź się gniewu, gniewu z serca. I święty Jakub na koniec, rozdział pierwszy. Wiedzcie, bracia moi umiłowani, każdy człowiek winien być chętny do słuchania, nieskory do mówienia, nieskory do gniewu. Gniew bowiem męża nie wykonuje sprawiedliwości Bożej. A dalej święty Jakub mówi tak. Odrzućcie przeto wszystko, co nieczyste oraz cały bezmiar zła, a przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Tym zdaniem chcę zakończyć i chcę cię zaprosić, żebyś właśnie z taką wiarą jak ten setnik przyszedł do Jezusa. Bo ktoś może powiedzieć, no łatwo powiedzieć, trzy cztery niech się stanie, a emocje są emocjami. To tak jak z włosami, nie zapuśćmy włosy. trzy cztery już rosną. Na trzy cztery się niektóre rzeczy nie udają i na trzy cztery nie uporządkuje się swoich emocji. Ale to, czego nie mogę zrobić ja, może zrobić we mnie Pan. I wiele razy tego doświadczyłem. To, czego nie możesz zrobić ty, może zrobić w tobie Pan. Światłość w ciemności świeci. Zobacz, co mówi Jakub. Słowo ma moc zbawić dusze wasze. Słowo ma moc, tak jak w tym hymnie z jutrzni. Słowo ma moc uzdrowić umysły przez grzech dotkliwie zranione. Słowo ma moc zabrać z twego serca gniew. Zabrać też ten lęk, że ktoś burzy twój świat. I dzisiaj cię zapraszam, abyś przekuł swoje miecze na lemiesze, a włócznie na sierpy. Abyś pozwolił Duchowi Pańskiemu, żeby w tobie to zrobił. Znajdź taki czas, kiedy staniesz przed Jezusem i przyznasz się do tej ciemności, do tego gniewu. I zaproś tam Jezusa. I powiedz: Jezu, niech Twój pokój, niech Twój pokój przyjdzie, a gniew, który pochodzi od złego, niech już do mnie nie wraca. I każdy mój gniew składam, Jezu, u Twoich stóp. Proszę Cię, Jezu, napełnij serce wszystkich moich sióstr i braci, którzy tego słuchają, Twoim pokojem. Niech światło w ciemności świeci. Niech ciemność jej, tej światłości już nigdy nie ogarnie. Amen. Pięknego poniedziałku Wam życzę i do zobaczenia we wtorek rano. Niech Was błogosławi nasz Pan. Szczęść Boże.